Halo, halo, cześć, siemano, jestem oczywiście kusarzpl, witam was w trzecim już odcinku Zagrajmy w Darkwood, a w dzisiejszym odcinku e, troszkę się... O, mamy człowieka wilka. Tak, padlino. Pokaż przedmioty, nie, e, handluj. Co tu masz ciekawego? Mm, w sumie to nic ciekawego nie posiadasz. Masz benzynę. Ona jest warta sześćdziesiąt dwa i chyba ją sobie kupię. Jednak mimo wszystko. Eee... A czy ja rurką mogę walczyć? To jest pytanie. Masz flarę, gwoździa. Hmm, to jest teraz, kurde, drogi, solidny łańcuch. Hmm, latarkę też masz, ale latarkę masz strasznie drogą, więc na razie nie kupimy od ciebie nic. Na razie to zostawimy. E, tylko wyjdziemy tutaj do naszego pieca. No właśnie, tylko tyle możemy zrobić, aczkolwiek kojarzy mi się, że tutaj mamy alkohol oraz butelkę. Tu mamy ten pokój pierwszy. O, i mamy zarodek, mamy też tutaj jakieś tam mięso. Zobaczmy, czy możemy to w ogóle dać do pieca, nie? Może mogę dać zarodek. O nie. Będę mógł dalej sięgnąć wzrokiem. Chyba daleko wzrocz, wzroczno, wzro, wzrocz, wzroczność wezmę sobie. I teraz już będzie problem, bo zaczynamy ten etap właśnie trudniejszy, gdzie, gdzie będziemy musieli właśnie niestety, kurczę, ale uważać na to, co robimy, bo teraz zacznie się trudniejszy etap gry, a pod tym względem, że choćby nawet w nocy będziemy mieć dużą trudność przetrwać, więc no, także niezbyt ciekawie, niezbyt fajnie, no ale, no ale cóż. Dobra, pasowałoby w ogóle jakieś drewno znaleźć albo coś, bo tego co mamy benzynę, mamy jakieś tutaj te rzeczy. E, nie, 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 nie gotuj, tylko szafka. Mamy alkohol i mamy butelkę, aczkolwiek więcej tutaj nic nie ma. Dobra, i teraz tak. Musimy dostać się do obozu wilka. To sobie oczywiście pójdziemy zrobić, tylko w sumie gdybym wyłączył sobie, gdybym wyłączył sobie ten generator.
To by było całkiem spoczko. Tabletki sobie wezmę. Butelkę odłożę. Zapałkę sobie mogę wziąć. I kawałek szmaty. Szmaty mam pięć, ok, to mi starczy. Co mamy tutaj? Wytrych. Wytrych sobie też weźmiemy. Czy mogę zrobić właśnie sobie teraz pochodnie? Mogę zrobić pochodnie, super. Mamy akurat jedną deseczkę, więc lecimy. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to oczywiście sobie wyłączymy generator, bo nie ma ciekawego. Wyłączymy. I teraz tak, mamy benzynę, którą sobie w sumie tutaj wyrzucimy, bo jej nie potrzebujemy. I lecimy. Lecimy sobie w dół do naszego obozu wilka po kolejną misję od niego. Więc nie ma co czekać, tylko lecimy, pędzimy i tak dalej. I jedyne, co ja mogę dla was zrobić, to jasność wam ustawić e, troszkę większą, żebyście, wiadomo, wszystko widzieli. I ustawiłem już na fulla, żeby było, żebyście też, wiadomo, wszystko widzieli, bo mamy pułapkę, którą sobie rozbroimy od razu. Udało się. Otrzymany przedmiot złom. E, czy tu jest jakiś, nie wiem, o, notatnik, ok. E, klucze. Dziennik, o. E, krówka w części swojej polany, ok. Mamy umiejętność, dalekowzroczność. Tak, faktycznie ta dalekowzroczność jest. Bardzo, no czy, czy nam się przyda, czy nie, to w, u, Zrobimy trzy trzy trzy. trzy trzy trzy. O, udało się. Super. Powinniśmy być teraz w głuchym lesie. Ale on też miał jakiś kij, patrzcie. O kurde. Ojojoj. Ojojojoj. Ojojoj, to mamy problem teraz, widzowie. Mamy teraz problem, bo kurde, oni są naprawdę mocni i tym bardziej, że jest ich tam dwóch. Jest ich tam dwóch, więc teraz w sumie nie zostaje nam nic innego, jak tylko spróbować tam się dostać jeszcze raz. I tyle, nie? I spróbować ich pokonać. Bo jeden na pewno rzuca kamieniami. Jeden rzuca kamieniami, a drugi... A drugi, a drugi... A drugi macha tym kijem. Tylko ten kij jego jest większy. Teraz pytanie, czy to jest jakaś nowa broń, czy po prostu ten kij?
Wy-, wychona-, wy-, wykonany z nieznanego mi drewna. Dobra, jesteśmy tutaj, idziemy prosto, tutaj są ślady traktora. No i właśnie nam została jeszcze ta świniarnia. Nie wiadomo, gdzie ona jest, może prawdopodobnie, że gdzieś jest w głuchym lesie. Albo w, y, starej kniei też może być. Dobra. Uciekamy, nie będę tutaj się z nimi bawił. Był obóz wilka. Znaczy obóz taki po prostu zwykły. I teraz lecimy do powrotem po nasz ekwipunek. I całe szczęście, że sobie tej temy podkładałem, bo czułem, że, że mogę zginąć, nie? Mam nadzieję też, że jest dobrze mnie słychać, że grę jest przede wszystkim dobrze słychać. Jeżeli nie, to, to sobie po prostu podgłośnię i tyle. No i teraz sobie mogę przejść tędy. Albo... Potrzebuję klucza, patrzcie. Wiemy oczywiście, ale ja tutaj nie widzę żadnej, wiecie. Ale to jest naprawdę straszne. Kamień, dał mi kamień, okej, czyli tym kamieniem mogę też rzucać. O, o. Ale on ma zasięg, patrzcie. No nie! Druga śmierć w jednym odcinku. Oni są jacyś nieśmiertelni. Ale te kamienie w sumie to nie jest głupi pomysł, słuchajcie, bo ja m-, i zaraz mi padnie moja broń w ogóle. Tak bym chciał zaznaczyć.
Dobra, lecimy tam jeszcze raz. Trzecia, trzecia próba, słuchajcie. Już dwie śmierci mam. Także nie fajnie. Yy, ale kurczę, powiem wam, że on ma jakiś inny kij, bo... Tak, to jest jakiś dłuższy kij. Ale to dobrze, może nam się uda go zdobyć, mam nadzieję. I powiem wam tak szczerze, że do tej lokacji jeszcze nie dotarłem. Do, wiecie, braku czołgu albo do jakiejś tam... Nie spotkałem jeszcze przeciwników, którzy rzucają kamieniami i nie spotkałem jeszcze y, przeciwnika, który miał taki długi kij, co nie? Także też jest jakaś odmiana, coś nowego. Trujące grzyby. A, to są grzyby chyba trujące. Okej. Ten tam koleś ma bardzo mało H P, więc on jest dosłownie tam, nie wiem, na hita albo coś. Więc raczej nam go się już uda pokonać. Taką mam nadzieję przynajmniej. To jest jakiś kurde truchło jelenia. I w dwóch miejscach już nie mam ekwipunku, czyli muszę go po prostu iść odzyskać. Yy, muszę iść do góry. Halo, halo, stamina, odnawiaj się pięknie. I lecimy dalej. Yy, chyba nie wiem, tędy. O, pułapka. Rozbroimy sobie ją oczywiście. Tu mamy grzyby trujące. Yy, wszystko fajnie, wszystko, wiecie, spoczko i w ogóle. Aczkolwiek, yy, czemu ja nie mogę znaleźć... O, o. Jestem tutaj, okej, czyli muszę iść teraz prosto. Dobra. Trochę się pogubiłem, jeszcze jelenia spotkałem. Jelenia raczej nie zabijemy taką bronią, ponieważ jeleń bardzo dużo H P zadawał. Okej, jesteśmy tutaj, więc teraz troszkę do góry. I zaraz powinniśmy być właśnie w naszej lokacji, której, do której dążymy. Właśnie, tutaj jest ten domek, więc teraz już wszystko pójdzie gładko. Idziemy tutaj, idziemy tutaj. I szybko przechodzimy po nasz utracony ekwipunek. Zobaczymy, czy on da nam jakąś broń, czy jej nam nie da. Tu leży ten typek.
Yy, tylko gdzie jest mój ekwipunek jakby? O, tutaj. Dobra. Drugi ekwipunek mamy tutaj. Tam jest. Ej, no ich tu jest dwóch, tak się nie będę bawił, halo. Ja stąd uciekam, nie? Mam jakiś bandaż albo coś? Mam. Dobra. Ale kurczę, dużo ich tam, powiem wam, jest. Mamy trzy kamienie. Ożeż, kurde. Dobra, martwy dzikus pokonany. Okej, te kamienie nie mogę zbierać już, spoko.
O, w końcu. I mamy tą broń właśnie. Zarąbiście. Super. Mamy broń. Nice. Dobra, uleczymy się. Bierzemy sobie nową broń naszą. Tak, naszą nową broń, tylko o, tu jest. Mamy kolejną broń i mamy, widzę, patrzcie, mamy baterię, mamy pocisk, mamy magazynek, duży magazynek i mamy benzynę. Okej. Tylko teraz tak. Co ja bym wziął, a co ja bym zostawił? To ma dużą wartość bardzo. Może to drewno na razie bym zostawił w sumie. Albo wrócił tutaj, jak będzie wiadomo, jasno i w ogóle. Czy tu jeszcze mój ekwipunek gdzieś leży? Nie, wrak czołgu jestem tutaj, okej. Okay. Musimy iść teraz tak po skosie. E, wiem na pewno, że tego wraku nie było w wersji, w której ja grałem, bo to, to było przed aktualizacją. Tak, więc coś twórcy pododawali faktycznie i bardzo fajnie. Znaleziono silos. Pokaż mi ten silos. Jak się łączą notatki tutaj? Yy, dziennik. Yy. Okej. Dobra, pozwiedzamy sobie to w przyszłym odcinku, na pewno nie teraz. Ulala, patrzcie. Patrzcie, ile tu lotów jest w ogóle. A gdzie jest jego kryjówka? Yy, no tutaj u góry niby. Oj, ale mi zarąbał, ty. O, niech mnie szlag, ledwo wierzę moim pięknym oczom, udało ci się. Muszę przyznać, że całkiem zaradna z ciebie padlina.
Czas przejść do konkretów. Idź ścieżką znajdującą się w południowo-zachodniej krawędzi głuchego lasu. Dojdziesz nią do wioski, gdzie znajdziesz babę cuchnącą kurami. Pogadaj z nią, może dowiesz się czegoś ciekawego. Jednak bądź czujny, towarzyszu. Niech cię, niech cię nie bierze na ten swój poczciwy pysk. To samolubna suka trzyma w domu za zamkniętymi drzwiami coś, co nie należy do niej. Coś, czego łaknę. Przynieś mi kluczyk do tych drzwi, a powiem ci, gdzie znajdziesz swą zgubę. Klucz za klucz. Uczciwa cena. Muszę przyznać. <laughs> No dobra. Zapisywanie. Mamy zapis save'a. E, I teraz pasowałoby wrócić do bazy. E, raczej nam się nie uda, chociaż mamy zapis, więc będziemy mogli próbować. Chyba że wrócimy... Nie no, musielibyśmy wrócić do bazy. Stricte. Co tu jest? Tu jest obóz wilka, patrzcie, też jest. O, czyli musimy przejść tutaj, okej. Super. Bardzo fajnie, bardzo fajnie wiedzieć. Bardzo fajnie, że też tak, wiecie, wszystko się nam, wiecie, zaznacza, odblokowujemy to wszystko fajnie, bo tego nie było wszystkiego w pierwszej części, w wersji przed aktualizacją jeden kropka cztery, tak, bo dokładnie taka teraz jest w Darkwoodzie. Dobra. Yy, tylko czy ja dobrze w ogóle idę, to jest pytanie. Kryjówka w głuchym lesie, o, o, o. Patrzcie, i traktor nawet jest, wszystko jest. A ile tutaj paliwa, ile tu jest benzyny? Yy, na całą noc starczy, dobra. Patrzcie, że fajnie, że możemy, yy, wiecie, fajnie, że możemy sobie, wiecie, ogarniać inne miejscówki, nie? I teraz tak, nie mam w ogóle miejsca w ekwipunku, jest delikatny problem. Więc będziemy musieli po prostu się, wiecie, wrócić. O Jezus Maria. Będziemy musieli po prostu, wiecie, się wrócić do bazy i tyle. Mm, chityna. Co to jest za itemy? Zawałki, gwoździe, mamy tutaj, kurczę, pochodnie. Więc sobie tą gorszą w sumie sobie mogę nawet wyrzucić. A sobie zbierzemy te, te duże grzyby. Zawsze to się przyda.
I mamy e, otrzymano dziwnie wyglądający grzyb. Dziennik. O, propozycja wilka, okej. Okay. Ale widzę, że tutaj nie ma stricte innych rzeczy. W sensie jakichś tam notatek i tak dalej. No właśnie. A dlaczego to mnie zabija? Skoro jestem przy świetle. To jest teraz pytanie. Handlarz. Dobra. Przede mną stoi mężczyzna mojego wzrostu. Przez metalowe szkło wizjera jego hełmu ledwo dostrzegam niepokojące znajome rysy jego twarzy. Spoko. To on uratował mnie w domu doktora, proszę. Musimy trzymać się razem, bracie. E, handluj. O kurde, patrzcie, ile on ma itemów. Ej, dużo pododawali, wam powiem. Bardzo dużo. Ej, no. I to tak są masz dużo. Bo tego nie było, nie? Ten kij za dwadzieścia sześć na przykład ma, patrzcie. Wow. No, twórcy się postarali faktycznie i naprawdę dużo rzeczy pododawali. Także nawet bardzo dobrze, że sobie zrobiłem, wiecie, przerwę od, od, od Darkwooda. Czerwone kurze jajo. Hm. Bardzo, bardzo ciekawie. Dobra. Także w sumie to by było na tyle z tego odcinka. Dzięki serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę, suba z łukiem, zostawcie. Widzimy się w kolejnym odcinku i elo elo!